Mikrofon potrzebny. Mikrofon.
Ja jestem konsumentem, jestem twórcą, który nie jest uznany przez ZAIKS, pomimo tego, że próbowałem, tworzę dokumenty w swoim rozumieniu filmowe, które są puszczane były przez telewizję, były przez telewizję kwalifikowane jako reportaże, a to z tego powodu, że za dokument trzeba by mi było płacić, również tantiemy, a za reportaż nie. Teraz pytanie, kto z państwa ma prawo oceniać moją pracę, mówiąc mi, że jestem bądź nie jestem artystą? Nie ustawa, proszę pana, rynek. Nasi internauci, którzy chcą nas oglądać albo i nie. Sfera internetu powinna być sferą wolną. Artysta dostał pieniądze za swoją pracę. Musimy zmienić pojęcie dobra, jakim jest prawo artystów do korzystania ze swojej pracy w świecie, który jest wirtualny. On jest oderwany od rzeczywistości. Pan jej nie przyklei żadnym prawem. To panu obiecuję i jestem pewien, że wszyscy internauci pana przekonają kiedyś, że sfera wolności w internecie poszerzona do maksimum daje akcelerację, pozwala nam wszystkim lepiej rozumieć kulturę, lepiej rozumieć świat, lepiej siebie nawzajem.